Ja jestem królem. Ten w koronie to ja, a Dusiak lwie serce.
A ja jestem Robinhu, człowiek w kapturze.
Nie, Czesiu jest Robinhu!
Ja jestem mądrym druidem! Mówcie na mnie Konieczko Tchehern!
Widzieliście, jak strzelam? <laughs> W dziuni! Jestem król szczelców!
Ja jestem królem Maślana. Ty możesz być Robinhu strzelców.
Nieprawda to! Czesiu jest Robinhu!
Ale mam zajebiaszcze rogi! Mój mózg jest tak duży, że przebił czerep czaszki. Witaj, człowieku w kapturze!
Witaj, druidzie w porożu!
Dzień dobry, nazywam się Robinhu i...
Nie może być dwóch Robinhu, chłopacy!
Dlaczemu?
Bo był jeden i ja nim jestem!
Czesiu jest Robinhu! Maślana to chińska podrybka!
Gocie myśli, Bobku! Broń się, zły szeryfie! Kim, bandyto?
O nie, dwóch maślanów!
Konieczko, zatrzymaj film. Maślana, zdecyduj się. Jesteś szeryfem czy Robinhu?
Jestem jeden i drugi.
Nie możesz być i Robinhu, i szeryf!
Dobra, nie pitol! To jestem bogaty szeryf.
Czesiu jest prawdziwy Robinhu! Hurra! Tada! A teraz Robinhu wkracza do...
Sracza.
Oj! Oj!
Leci w smoka.
O nie!
No ja pierdziu! Pilot znikł!
Może kineskop siadł.
To Czesiu spsuł film!
Nieprawda to! Sam się spsuł!
Robinhu, a boi się
Nieprawda to! Super jestem Robinhu!
Chyba z Robinhu!
Ty!
Co ja takiego powiedziałem?
Zły szeryf źle kończy.
I to się nazywa prawda ekranu.
Moi mili, jutro wyjeżdżamy na zieloną szkołę do pięknego lasu.
Hurra!
Ja zajebiaszczo!
Ale fajnie, fajnie.
Hurra!
Nie wyrażę ci gamoni! Niech się wam nie wydaje, że to wczasy! Zielona szkoła to nauka! Obcowanie z naturą to też lekcja!
A jak ktoś ma alergię?
A na co masz alergię, Anusiak?
Już na nic, wyleczyli mnie. Hipotetycznie pytam.
Ech.
Rozdałam wam listy rzeczy do zabrania i podkreślam, chłopców też obowiązuje zmiana bielizny. Czego chcesz, dziecko?
A co to jest blizny?
Jesteś ciemny jak saracyn. Bielizna to majtki i skarpetki. Każde dziecko musi mieć bieliznę na zmianę.
Oj, niedobrze.
I nie wolno zabierać żadnych ostrych przedmiotów.
A maczetę?
Żadnych maczet, żadnych noży!
A scyzoryk?
Czy wy mowy ludzkiej nie rozumiecie? Żadnych ostro zakończonych przedmiotów, żadnej białej broni!
To luz. Mój miecz jest żółty.
Zbiórka rano przed szkołą!